Domyślacie się pewnie, że jest sobota, gdyż wjeżdżam na pchli targ. Biorą nas na przetrzymanie, patrzcie, toalety zamknięte, chcą nas wykończyć. Taka sytuacja. Tymczasem spójrzmy. Któż tu przyjechał przede mną? Tym razem nikt. Jestem pierwszy, tak mi się wydaje. Może się okazać, że już ktoś jest tam dalej, bo ostatnio tak było. Opa. Dobra, nikogo nie stwierdzono. No i dobra, zobaczcie. Dzisiaj zajmę co najmniej 10 stołów. Tutaj już za mną ktoś szoruje stołem. Powiedziałem panu dzień dobry, no ale nie odpowiedział. No dobra, nic mi do tego. Okej. Tak to wygląda. 10 stołów do rozłożenia będzie. Jak widzicie. Godzina do półtorej roboty. No i dobra, słuchajcie, jest chyba 9 stołów tego bajzlu. Patrz ta i ta. Jeden stół, drugi stół, trzeci stół, narty. Idzie lato, panie. Czwarty stół, piąty i szósty stół. A z tej strony wszystko po złotówce, wyobrażacie to sobie? Siódmy, ósmy i dziewiąty stół. Taka sytuacja. 11:30 wybiła, parę stówek przytulene. Ja jak zwykle zadowolony. Dzisiaj tutaj była telewizja kablowa, słuchajcie, grudziądzka i pytali mnie. Ja mówię, że ja tu nie narzekam, ale ja nigdy nie narzekam. I po rozmowie całej. <laughs> Chyba spodziewali się, że będę narzekał z tego wynika. No nieważne. Lecę jakieś zakupy zrobić i odpalić sobie jakieś zimne piwko. Nie, odmłodniał chciałem powiedzieć. Poważnie, taki pełen energii, mówię, kurde, co to za młodzik? <laughs> Proszę żonę pozdrowić. A ja sobie biegam po placach zabaw. Powiem wam, że miałem długą przerwę, aż tydzień. Dla mnie to długo. No i co? Już 2 złote nastrogałem sobie na dwóch placach. Teraz jestem na trzecim. Staram się nie nagrywać tej monotonnej czynności pozyskiwania monet, bo wiem, że tego nie lubicie. Kilka ostatnich filmów mnie w tym utwierdziło. Ich oglądalność spadła do zera. No nieważne. Ważne, że biegam, robię to, co lubię, a za chwilę zrobimy sobie parę fiflaków. Też wyszedłem z obiegu, bo dawno ich nie robiłem. Sam jestem ciekaw. Najwięcej do tej pory było 19. Ciekawe, ile dzisiaj pójdzie. Chociaż 10 to by było dobrze. Dobra, dla formalności policzymy jeszcze, ile mamy.
Patrzcie, jakie małe nominały, ale jest też złotówka. Złoty, złoty 2, złoty 4, złoty 6, złoty 8, 2, 2, 1, 2, 20, 2, 21. Dobrze jest. A my lecimy robić pompki czy inne dipy. Dobra, 14 wystarczy. Nie chce mi się dalej. Dwa kolejne place nie oddały nic. To znaczy jeden grosz oddały. A więc po czterech obiektach mamy 2,22. Wow, trzy dwójki. Jakiś znak. Nie wiem, czy w tle słyszycie, te mewy tak się dziwnie nawołują. A ja nawołuję piątki, dwójki i dupa lipa, panie, jestem na piątym już z kolei obiekcie i jest kiepściutko. No ale trudno. Taki to sezon. Przed sezonem było o wiele lepiej, jak pewnie zauważyliście. A jeszcze zaraz sobie zrobimy kolejną serię. Coś za dużo tych kroków tutaj jest, zobaczcie. Czyżby konkurencja znowu? Co to będzie? Uhu, panie. Całe 20 groszy. No to mamy 2,42. Dobra, robimy drugą serię. Hopa. Patrz, 20 nie dałem rady. Taki poziom. Dobra, lecimy na kolejny obiekt. Dokładam 10 groszy. Na oko widzę 2 ziko. Ale są jeszcze jakieś sygnały tu. Podejmijmy tą naszą dwójeczkę. O panie, to już mam 4,50. Gmeram tutaj trochę na takim boisku, słuchajcie, do siatkówki. Na razie ustrogałem całe, ile? 2 grosze? Wow. Nie, patrz, to jest dyszka. To jest dyszka i to jest dyszka. 20 groszy. Jeszcze lepiej. Dobry. Witam, witam. Pana ratownika. <laughs> Dzisiaj tutaj buszuję. Tam na rudniku jeszcze nie gubią. W wodzie.
Ale tam już widziałem kogoś.
Znaczy ja wiem, chodzą, ale w wodzie też ktoś łaził? Oprócz mnie? Bo ja tam byłem w wodzie parę dni temu.
W wodzie jeszcze nikogo nie było. W wodzie nie.
No ja właśnie byłem, to pusto jest, nie?
Po liniach brzegowych chodzą tam przy ławkach, ale w wodzie nikogo nie było.
Jo. O, miłego dzionka. No i dobra. Dorzuciły my 20 groszy z boiska i lecimy dalej. Pana Grzegorza spotkałem, ratownika z Rudnika. Pozdrawiam pana, jeśli pan to ogląda. Zrobiłem mały wywiad, dowiedziałem się, że już chodzą chłopaki na Rudniku oprócz mnie, także jest dobrze. A my sobie kawunię machniemy i lecimy dalej. Obiekt numer 7, miniaturowy, ale potrafi zaskoczyć. Panie, mamy łańcuszek, a raczej jego zwłoki i to żelaźniak taki. Będzie 10 groszy? Sygnał 20-21. Ależ oczywiście, proszę pana. Pod ławeczką kolejne 10 groszy się szykuje. No proszę. Cóż to za przepiękny sygnał. Cóż to za obietnica. <laughs> Jest w końcu piąteczka, dawno niewidziana. Wow. Ale coś jeszcze jest obok. Już mniej piękny sygnał, ale dwójeczka by się zdała. Nie, nie dwójeczka, patrz. Złotówka, szajs metalowa i 50 groszy. Patrz, 6,50 z jednego dołka, ale mam uchachanie. Czyli co, nie było tu konkurencji. No i bardzo mi się to podoba. Chyba żółte grosze, co? Sygnał 34, tak, dwójeczka. No i nagle zrobiło się pięknie. 11,54 po 7 plasach. Tu nadrobiliśmy najwięcej na tym. Przeszło połowa jest z tego placu. Fajnie. A taki mały, niepozorny. Jak to mówią, mały, ale wariat. Jestem na 8. obiekcie, słuchajcie. Te place tak szybko lecą. Jeden, drugi już jest ósmy. Ja pierdzielę, nawet nie wiem kiedy. Zdziwienie jest takie, że bocianie gniazdo nic nie oddało. Tym razem. Kroi się 10 groszy. Sygnał 20. O panie, złoto. Zamiast 10 groszy to złoto. Pięknie. Pierwszy biżu. Będą żółte grosze? No proszę. 5 gry. Cóż to za sygnały tutaj, panie. Kolejne 5 groszy.
Dużo sygnałów na tym placu. W jednym praktycznie miejscu. I znowu 2 grosze. Czyżby ktoś tu rozsiewał? Panie, mógłbyś pan porozsiewać dwuzłotówki? Ua, to już jest nudne, panie, same, patrzcie. I znów 5 groszy, 1 grosz. I tak w kółko. No tutaj to się nie nudzę. Znów 5 groszy i dalsze sygnały. Apeluję, abyście gubili większe nominały. Ktoś mi tu rozsypał grosze, żeby mnie zatrzymać. Patrz, 5 groszy i 1 grosz. A sam kosi teraz piątki i dwójki gdzie indziej na placu, widzi ta? Taki misterny plan uknął. Dobra, trzeba podliczyć to z tego miejsca. I jeszcze jeden sygnał, no nie, no litości. Patrz, 2 grosze, 1 grosz. Dobra, policzymy, ile tego jest. Raz, 3, 43 grosze. I wciąż mam pewnie sygnały tutaj w okolicy. Wow. To widzicie, co ja w ogóle? Czaicie klimat? <laughs> Stoję w miejscu i wciąż się sypią groszaki. No panie. Nie, nie, to nie ma sensu. Znów jeden, znów jeden, patrz. Tu też sygnał. Tam też, dobra, pozbieram to, wyłączam się, bo to nie ma sensu. Pozbieram to i się zgłoszę do was. To jest kolejna dostawa, słuchajcie. Ktoś był naprawdę, <laughs> miał poczucie humoru. Ktoś tu wysypał swoją świnkę skarbonkę. Przyznać się, któren to zrobił. Mnie już, panie, broda urosła tutaj, odwodniłem się, zestarzałem się. Tak długo kopię. No ale co, będę kopał dalej. Później to wszystko podliczymy. Patrzcie, raz, dwa, trzy monety. I tu kolejne. I znów się wyłączę, bo szkoda mi kliszy filmowej. Nie, no jest obłęd. Ty, poważnie, to jest niepoważne. Nawet jedna dyszka się zawieruszyła. Ja tutaj stoję od 15 minut co najmniej. Patrzcie, kolejna dawka. I słuchajcie tego. Wszędzie tu są groszaki. Na kilku metrach kwadratowych. Nie, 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 nie wiem, kto to zrobił.
Za chwilę mi się to znudzi, poważnie. <laughs> Ja pierdzielę. Także ktoś dzisiaj zasponsorował odcinek. Depozyt monet z placu zabaw. Jakiś clickbait trzeba będzie zrobić, co? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, ostatnia dostawa grosiwa i liczymy. Zaraz zobaczymy, ile tego było. Masakra. Albo wiecie co? Sami se to liczta. Nie mam na to głowy już. <laughs> Łeb mnie panie rozbolał od tych groszaków. I ja pierdzielę, tutaj ze 3-4 złote jest co najmniej. Ze 100 monet na oko będzie. Nie wiem, czy jeszcze chce mi się chodzić. Chyba już nie. No, policzyłem pobieżnie. Razem mam 13,90. I nie chciało mi się już tutaj, słuchajcie, targać tego, bo godziny bym musiał tu spędzić. Na pewno dużo groszaków tu jeszcze zostało. Jestem wyczerpany. W ramach odpoczynku od małych nominałów wybrałem się w miejsce, gdzie na pewno będą większe nominały. Taką mam nadzieję. Tak naprawdę nie mam żadnych nadziei, dlatego nie bywam rozczarowany. Zobaczymy. Myślę, że parę ziko jeszcze tutaj dorzucimy, co? No chyba, że był Mateusz przede mną. Co to za brzydki sygnał. Bardzo brzydki sygnał. Szajs metalowy. Ale złotówka bardzo ładna, mimo że z szajsu. Fajnie jest, tak jak myślałem. Większy nominał się zdarzył niż 1 czy 2 grosze. Ale dla równowagi mamy też jednego grosza. O panie, co to będzie? Je. Kolejna złotóweczka z szajs metalu. No i fajno. No już myślałem, że nie istnieją większe nominały. No to 16 ziko pękło na tę chwilę. W bardzo szybkim tempie. A, 2 ziko będzie. Sygnał 38. Patrz pan. Są dwa złocisze, śmieciuch i coś jeszcze. I znów będzie śmieciuch amelinowy. Sygnał 13. No tak. No to ile mamy? Poczekajcie, bo się gubię. 14,90, 15,90, 16, 18,50, 18,58. Tak powiedzmy, że tak mam. Złotówka i 6 groszy brakuje mi do dwóch dych. To co? Lecim na uparciucha. Ostatni obiekt jeszcze. Ostrogałem 35 groszy. To że jeszcze 70 brakuje. Korzystając z chwili spokoju, informuję Was, że właśnie dostrugałem brakujące 70 groszy, czyli 1 grosz i mamy dwie dychy. Tak czy siak już jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Ja na zakupach w netto, jak widzicie, dzisiaj pani Ninka mnie obsługuje, nie pani Natalia. <laughs> Słucham?
Nic, Natalia kazała pozdrowić.
O, fajnie, dzięki. Macie pozdrowienia, słuchajcie, od Natalii. Taka sytuacja. Gdzieś tam się zaszyła. Ściemnia jak zwykle pewnie.
No pewnie ściemnia, pewnie ściemnia.
No, ona tak ma, nie?
Lubi.
Wszystko się wydało, słuchajcie. <laughs>
Będziesz miała złą sławę.
Tak.
84,70 wyszło.
Kartą. Obgadujemy Natalię.
Proszę bardzo.
Ale nic jej nie mówcie, słuchaj, bo się wkurzy. O, fajne.
Dzięki.
Dziękuję pięknie, miłego dzionka życzę. Tak, sekundkę mamy dużo czasu.
Sekundka, bo tu... O, dzięki.
Dzięki.
Miłego.
<laughs> Z telefonem w ręku. No, ustaliliśmy, że Natalka leży między regałami z telefonem w ręku, a Nina pracuje. Taki podział obowiązków. Tymczasem zmykamy do domku. Oczywiście to są wygłupy, pani Natalio. Pani o tym wie, prawdaż? No i fajno, dwie dyszki ustrugane, zakupy zrobione. Czas zmykać się, pochillautować. No i mamy sobotę. I mamy pchli targ. Mimo iż zapowiadają brzydką pogodę i deszcz, to ja spróbuję coś sprzedać. No i jak zwykle kibelki zamknięte. Tak o nas tutaj dbają. Robią z nami wywiady w telewizji lokalnej, a mają w dupie podstawowe sprawy. No nieważne, już widzę tutaj ktoś stoi, także nie jestem pierwszy, co najmniej drugi. No i dalej już nikogo. Tak to wygląda. Ja już zarobiłem pierwsze 20 groszy, leżało sobie na ziemi. I co? Plan jest taki. Po prawej stronie wszystko po złotówce, po lewej trochę drożej. Jakieś 8 stołów mnie czeka. Wyciągania tego szpeju i tak dalej. No nic, godzinka nie moja. Lecimy z tym. No i dobra, słuchajcie, udało się rozłożyć 7 stołów. Te dwa stoliki, wszystko po złotówce. Taka nowa świecka tradycja. Ekstradycja. To jest bardzo stara tradycja. Jeszcze z początków lotnictwa, jak nam zabiorą furę, to muszą nam oddać samolot. A pokiegowała nam samolot. A furę? Furę też. <laughs> Słuchajcie, tu macie takie obrazy, sztuka nowoczesna, panie, książki. Tak, torebki, już idę, Jadzia, już idę. Tu macie Bucisławy, okulary, czapki, trochę szkła, trochę elektroniki.
Takie tam kufle, nie kufle. Bardzo mało dzisiaj towaru, ale tutaj pani Jadzia ma przepiękne rzeczy, zobaczcie.
Czapkę zdejmę.
No, proszę czapkę zdjąć. O, ładnie się uczesać, zobaczcie tutaj. O, waga jest, 61 rocznik. Ile za to wagę, proszę pani? Bo tu ludzie będą pewnie pytać.
Do negocjacji 50 zł.
Do negocjacji. 50 zł, panie. Dobra cena.
Zapraszamy.
O, idzie właśnie tutaj klient po tą wagę. On zaraz ją kupi, ja wam mówię. Dokładnie.
Zapraszamy.
Przyjechała pani ze świeczuszkami sojowymi.
Ładne.
Kury, nie?
Taka wiejska.
Bo wiesz, ja mam tego pisklaka na Wielkanoc, nie? A teraz mam takie kury.
I żałujcie, że nie możecie poczuć tego zapachu, nie? Ja tu jestem
Taka wiejska.
Zapraszamy.
uzależniony, słuchajcie, od tego zapachu.
Zapraszamy do Grudziądza.
O, normalnie zjadłem to, nie? O, i Madzia wyciąga kolejne cudeńka. Pogoda dzisiaj nie rozpieszcza, jest deszczowo, niezbyt ciepło, a mimo wszystko udało się zarobić parę stówek, czyli jak zwykle jestem mega zadowolony, bo jak wiecie, ja jestem zawsze zadowolony. Taką mam przypadłość neurologiczną. Tym razem lecę na zakupy do Netto, do pani Natalii i pani Niny. Ja mówię, co mnie tak tutaj huczy i buczy. Patrzcie, taki widok z rana. McDonalda mnie otworzyli nad oknem. Nieźle, co? Taki baloniarski. Niezły widok, co? Z samego rana. O 5:00. Ja sobie tu wracam z pchlego targu, patrzę, a tu paczka do mnie. Patrz pan. Jakie piękne przedmioty. Na pchli targ. No nie taka skromna, kolego. Bo tu kolega Paweł napisał tak. Taka skromna paczuszka na pchli targ w podziękowaniu za naklejki, kolejnych sukcesów i świetnych filmów. Paweł. No dziękuję Ci serdecznie, Paweł. Nie jest tak skromnie, jakby Ci się wydawało. Jest na bogato. To się nie zmarnuje. A Cezary ucieszy się najbardziej z PS2. To będzie jego czwarta konsola PS2. <laughs> A ogólnie dziewiąta czy tam dziesiąta, bo zbiera. Fajnie, dziękuję Ci jeszcze raz serdecznie. Zrobiłeś mi mega niespodziankę.